Wyjazd do Kościerzyny nie okazał się szczęśliwy dla podopiecznych Amelii Chmielewskiej. Miejscowy klub sportowy pokonał AZS Poznań 38-33.
Mógł się podobać ten mecz, wyrównany, natomiast gdzieś Kościerzyna nas troszeczkę wyprzedziła punktowo w pierwszej połowie i w drugiej już się nie udało tego nadrobić.
Do 25 minuty akademiczki z Poznania utrzymywały dystans dwóch bramek straty do rywalek. Później faworyzowany zespół z Kościerzyny odskoczył na kilka trafień i bez większych problemów utrzymał prowadzenie.
No, skuteczność rzutowa z Kościerzyny tam skutkowała cały czas bramką gdzieś w ważnych momentach. U nas troszeczkę obrona była za mało przygotowana, że tak powiem, na ten mecz. No i gdzieś niestety nie udało nam się wyprowadzić ani kontry, ani, że tak powiem, szybkiego środka nawet po zdobytej bramce.
Bilans 6 wygranych i 13 przegranych meczów daje w tym momencie 8. miejsce w grupie A pierwszej ligi. To rezultat zdecydowanie poniżej oczekiwań trenerki i zawodniczek.
Wiadomo, że chciałoby się więcej. No, trzeba przyjąć to założenie, że w tym sezonie i kontuzje, i różne inne sytuacje doprowadziły do tego wyniku. Natomiast już myślę o następnym sezonie, jak to zrobić, żeby było lepiej. A tutaj mam jeszcze jeden mecz i te 3 punkty może jeszcze nam coś dadzą, tego nie wiadomo, zależy jak tam rywal nad nami.
Spotkanie z SPR-em Arką Gdynia zostanie rozegrane 23 kwietnia o godzinie 15. W pierwszej rundzie zespół z Pomorza triumfował różnicą 9 bramek.